I mówię mu tak, że jeżeli ty wrócisz stamtąd trzeźwy, to mi kaktus na ręce wyrośnie. I mam takie powiedzenie, że byłbym cały pokryty kaktusami, gdyby, gdyby się spełniały te moje czarne myśli, bo ludzie zaskakują tym. Gdy się uruchomi taki, no nie wiem, potencjał rozwojowy, to, to ludzie radzą sobie z kryzysami. Miałem takiego, to nie był mój pacjent, ale mój znajomy alkoholik, anonimowy alkoholik, działacz ruchu A A i tak dalej. E, No, wyszedł, wyszedł z nałogu w tym sensie, że nie pił, to już trwało lata, po czym tak opuściła go żona, syn popełnił samobójstwo, on zachorował na raka. No, w środowisku, w którym wtedy byłem, no, no mówiono o tym, no, tam wszyscy go żałowali. Ten człowiek się umocnił w tym, chociaż myślałem sobie tak, Boże, gdybym, gdyby to mnie dotknęło, to, to, to nie wiem, co ja bym zrobił.